Chodziłem do szkoły przyzakładowej, wtedy to było ZHPMM Hutmen, czyli Zakładu Hutniczo-Przetwórczych Metali Nieżelaznych. Zakład miał taką szkołę swoją, prawda, i tam chodziłem i to już mi się wliczało do okresu stażu pracy w Hutmenie. 3 lata. No, mieliśmy oczywiście praktyki na terenie zakładu, warsztaty szkolne, a od drugiej klasy, druga, trzecia klasa, to już były praktyki na wydziałach produkcyjnych, czy to remontowych, czy wydział cieplny. No jest tych pomocniczych wydziałów sporo było. 30 kwietnia zakończenie szkoły, a 2 maja do pracy już, ponieważ 1 maja było święto. I tak to się zaczęło, że od 2 maja 1974 pracowałem bez żadnych przerw, nie licząc tego, że człowiek miał urlopy, czy zachorował, to tego nie liczę, no nie, to są te przerwy naturalne. To pracowałem do 30 września 2001 roku. Musiałem dopracować jeszcze 13 miesięcy, żeby mieć pełne 30 lat, co pozwalało na to, żeby przejść na zasiłek przedemerytalny. Nie mylić z wcześniejszą emeryturą, tylko zasiłek przedemerytalny. Było to stałe świadczenie, nie było tego za dużo. Na te czasy to ja pamiętam pierwszą tą, to chyba dostałem 504 zł. Ja poszedłem do dyrektora zakładu, no poszedłem do związków zawodowych. Dobrze, że tam człowiek miał ścieżki wydeptane przez tyle lat, to poprosiłem o to i dyrektor mi zezwoliła. Kierownik też znalazł dla mnie miejsce na te 13 miesięcy, żeby dopracować do tych 30 lat, bo powiedziałem wprost pani dyrektor, że ja się tu wychowałem. Miałem określony kierunek, który kończyłem szkołę, zawód, to jest mechanik maszyn i urządzeń hutniczych. Czyli inaczej mówiąc, to było w specjalizacji hutmenu też. Po szkole kształcili się na walcowników, na mechaników i na wytapiaczy, czyli hutników. Walcownik to na maszynach przetwórstwa plastycznego, czyli na ciągarki, Ciągarki do prętów, do drutów, na prasach, prasy, które wyciskały, to walcownicy. Mechanicy z kolei no, urządzenia czasami nawalają albo szwankują, no to, no i do tego dochodziły, no to nie same maszyny, no, piece, odpylnie i wokół tego wszystko związane. To był taki rozszerzony pojęcie mechanik maszyn i urządzeń hutniczych, no i ślusarstwo w tym też było zawarte. A w związku z tym, że mój wujek pracował na wydziale TMR remontowym, na tokarce pracował, to podjąłem tą pracę i przeszedłem przyuczenie do zawodu tokarza. Po 3 miesiącach zdałem ten egzamin i pracowałem jako tokarz bodajże od 74 do 77. Przez 3 lata pracowałem. Później sobie upatrzałem, bo też sobie pomyślałem, że no nie będę ciągle stał przy tej maszynie, co nie znaczy, że nie chce mi się pracować. Upatrzałem sobie jako w swoim kierunku, czyli mechanik. I upatrzałem sobie miejsce, zwalniało się też na remontowym w brygadzie urządzeń hutniczych. Zwalniało się miejsce, odchodził jeden pracownik na emeryturę i ja tam przeszedłem. Zadowolony z tego byłem, bo tam też miejsce na mnie czekało, też po kimś, kto odszedł na emeryturę, też tam na mnie czekało miejsce, a tam znajomy, z którym chodziłem później do technikum hutniczego wieczorowego, też to było przyzakładowe, technikum wieczorowe dla dorosłych to się nazywało. Pracowało się, a po południu się chodziło 3 razy w tygodniu do szkoły. Zdobyłem uprawnienia, kursy uprawnienia na spawacza gazowego, na uprawnienia na spawacza elektrycznego. Te dwa uprawnienia zdobyłem i mało tego, pracowałem, operowałem tymi zawodami poniekąd ślusarz, mechanik, to i sam sobie palnikiem będzie operował i sam sobie będzie spawał. No to jest takie, no, dużo zajęć, wtedy się poszerzają te zajęcia tego ślusarza, mechanika. Ale to też nie było za darmo, bo zawsze zyskałem grupę z tego tytułu, czyli zawsze tę złotóweczkę do góry.
Z kolei no to nie chcieli mnie wypuścić z tego remontowego. Przeszedłem na W3, czyli na ciągarnię. Na ciągarnię, Wydział Produkcyjny do Służby Utrzymania Ruchu. Pracowałem przy piecu przelotowym, to jest piec taki do wyżarzania, gdzie materiał, żeby szedł do dalszej produkcji, bo produkcja była na przykład wieloetapowa, czyli jeden pręt, żeby go przeciągnąć na cieńszy, na jeszcze cieńszy, to się go ciągnie, ciągnie, później trzeba go wyżarzyć. W piecu takim przelotowym, na rolkach to sobie tak wędrowało. I do wytrawialni to takie wanny, takie prostokątne wanny z kwasami, z jakimiś środkami, które to wytrawiały, z wodą do płukania i tak dalej. No i potem ponownie na ciągarki i aż uzyskiwano efekt końcowy w postaci wyrobów gotowych. Wydział W3. On się składał z dwóch hal. Tak, z dwóch hal się składał i jednej hali taka przybudówka do tej ciągarni, bo była tak, ta przybudówka gdzie z rurowni, to jest ta jedna część, ta hala, rurownia, ciągarnia i taka przybudówka, gdzie się przez taką bramę, taką, że wózki swobodnie przejeżdżały spalinowe, była taka mniejsza hala, no, druciarnia. Tam się przeciągało druty na określony wymiar. No i cienkie, i do 6, do 8 mm, czy tam do 10 takie druty się ciągło. To była druciarnia. Tu natomiast rurownia to były rury, płaskowniki i kształtowniki. To później już, jak już było gotowe, było cięte wstępnie było cięte na określone odcinki, z zapasem jakimś tam, no po prostu był proces technologiczny, była karta technologiczna i według tej karty każdy pracownik na swoim stanowisku się musiał dostosować. No. To się cięło na określony wymiar już ten asortyment. Jeszcze nie do końca na żądany, tylko z zapasem. Przewożono to na wózkami spalinowymi na takich przyczepach, Z hali do hali to było dosłownie około 30 metrów, 20. Były to między jedną a drugą halą, to było na wolnym powietrzu, ale było zadaszone. Zadaszone, żeby nie padało, zadaszone, jak się materiał przewozi, to jechało na wydział, na część wydziału W3, to się nazywało wykańczalnia. Więc tam to sortowano, pakowano, polerowano, bo to jeszcze były polerki takie, że jak płaskownik przechodził, to między dwa walce się tak kręciły, a płaskownik przez to on tak ładnie się prostował i jednocześnie polerował. Na pile było cięte już na żądany końcowy wymiar. Sortowaczki, pakowaczki to przeważnie kobiety. Na tym wydziale był kontroler, on zwalniał ten produkt i to na tej samej hali, bo ta hala wykańczalnia, ona też była podzielona na, można powiedzieć, na 40%, 60% zajmowała ta hala, 60% zajmowało wykańczalnia, 40% dalej w głąb hali był magazyn wyrobów gotowych. Inaczej mówiąc, tam już suwnicą się przewoziło i oddawało się w ręce magazynierów, też którzy tam mieli nad sobą pieczę kierownika, mistrza i tak dalej. I to już było potem jakieś te skrzynie pakowane, skrzynie, nie skrzynie, jakieś takie te, już jako gotowy wyrób, a samochody już tam z tyłu pod rampą czekały na załadunek gotowych wyrobów. Uprawnienia na suwnicę były potrzebne nam mechanikom, może nie wszystkim, ale wystarczyło, że nas trzech, jak tam było nas 10 czy 9, to wystarczyło, że dwóch, trzech miało uprawnienia na suwnicę, ponieważ jak jakieś elementy, detale czy coś się przywoziło i należało czekać wtedy, bo były dwie suwnice w jednej nawie, czyli w jednej części hali, prawej części i lewej, były dwie suwnice po jednej stronie i dwie suwnice po drugiej stronie. I jak jedną suwnicą jeździła suwnicowa i obsługiwała maszyny i urządzenia, te ciągarki, to my byliśmy zawsze na samym końcu, ponieważ pierwsza była produkcja i musieliśmy nieraz długo czekać, aż będzie miała czas, żeby nie kolidowało z obsługą produkcji. Mój tato pracował w Hutmenie też jako młody człowiek od 54 czy tam 55, 4 Pracował na wydziałach, na jednym wydziale. Jak się przykleił do jednego wydziału, tak z tego wydziału potem odszedł na emeryturę. To był wydział właśnie W3. Ciągarnia, rurownia, ciągarnia, druciarnia, wykańczalnia. I miał pracowników pod sobą. No i piec, a i piec to była też jeszcze odrębna hala, gdzie tam wożono właśnie do... Piece były też i na tej hali, na rurowni i na zewnątrz była hala. To był piec PR540, to był piec przetokowy. To był ten najdłuższy piec. Takiej długości dosyć sporej. Nie pamiętam ile, czy to miało około 60 metrów, czy ponad 60 metrów rolki. Rolki były napędzane, każda z rolek miała zębatkę i łańcuch taki długi szedł i przesuwał, obracał te rolki, a na tym się materiał przesuwał przez ten piec. To tym właśnie miał pod swoją opieką mój tato, jak był brygadzistą. Później tato też przeszedł, tam była wydawalnia narzędzi, czyli tak potocznie się mówiło narzędziownia, o tak, wydawca posiłków. Te panie wydawały posiłki regeneracyjne. Najczęściej były to zupy i jakaś wkładka, dodatek typu kiełbasa, serek żółty, serek topiony, czy salceson, obojętnie. A jeśli to był bigos, no to już nie było dodatków, bo był sam w sobie bigos, czy fasolka po bretońsku jak była, no to żadnych dodatków nie było, bo to było już jako danie samo w sobie. Kierownik zaproponował pani Dorocie, czy nie przeszłaby z tej spółki na produkcję poszła, bo to był wydział produkcyjny, bo sortować, pakować i tak dalej, to też jest wydział to produkcyjny. Przyjęła to, skorzystała na tym kierownik. Za, jak to się mówi, za trójstronnym porozumieniem czy dwustronnym porozumieniem, no korzystnie dla pracownika. Nic na tym nie straciła, po prostu tak jakby pracowała w Hutmenie. O. W 2001 roku, jak odchodziłem, no mieszkałem już długo, już 9 lat, czy 9,5? 9,5 roku dokładnie mieszkałem z panią Dorotą, no to już ślub wzięliśmy. No, została panią Dorota Pietrzak. Moją żoną została. No to odeszła Odeszła z tego W4, jak była reorganizacja, też jak trzeba było uszczuplić. No tam imała się różnych prac, znaczy imała się, nie to, że nie chciała, po prostu no ciężko było gdzieś pracę jakąś trafić, że... A to trafiła gdzieś lody na Małopanewskiej. Na obszarze szpitala 40-lecia mieści się budynek, w którym znajduje się właśnie Dolnośląskie Centrum Chorób Serca. Tam pracowała do ostatnich swoich dni. 16 kwietnia 2015 roku ulegliśmy zaczadzeniu w łazience, po kąpieli. Żona pierwsza się wykąpała, wyszła, później ja po niej poszłem, kąpałem się i ja już nie wyszłem. Żona mnie wyciągła z wanny. Ja po prostu już straciłem przytomność. Szybko pogotowie, w szpitaluśmy wylądowali, oboje, bo lekarze też stwierdzili, że żona też mogła się zaczadzić. Następstwa były takie, że ja wylądowałem na komorze hiperbarycznej. Sprawuta mnie przewieźli na komorę hiperbaryczną, żonę nie. I tej nocy, bo to się stało po 20, 20:30, tej nocy żona dostała rozległego zawału serca. Długo potem przebywała w szpitalu, w jednym, drugim końcu wylądowała w szpitalu Medimed, czyli leżała u siebie w szpitalu na swoim oddziale. Na krótki czas była tutaj w domu, na 4 tygodnie, stan się niby poprawił, wyszła, no ale tu się pogorszyło, potem wylądowała na Borowskiej i tam też swoje życie skończyła.